Po starym budynku komendy policji przy ulicy Sienkiewicza w Nowym Sączu nie ma już śladu. W tym miejscu powstanie nowoczesne Centrum Krwiodawstwa. Budynek wraz z działką został przekazany Regionalnemu Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Krakowie. Prace rozbiórkowe, które rozpoczęły się pod koniec czerwca, już się zakończyły. Przy okazji udało się odsłonić ciekawy mural.
Udało się tam przez przypadek odkryć piękny znak firmowy P K S-u sprzed siedemdziesięciu lat na ścianie. Ten znak będzie już zachowany, bo dużo pytań dostawałem, czy my to zniszczymy, czy nie. Nie, nie zniszczymy. Już kierownicy budowy, architekci wiedzą, że mają go jakoś wkomponować, więc będzie on na pewno jakoś zachowany dla przyszłych pokoleń, więc jest to prawdopodobnie najstarszy znak P K S-u zachowany w naszym kraju.
Przetarg na budowę centrum został już ogłoszony. Zgłosiły się do niego cztery firmy, w tym dwie z Nowego Sącza. Koszt inwestycji to około trzynaście milionów złotych. Powstanie tu nie tylko nowoczesne i doskonale wyposażone centrum, gdzie będzie można oddawać krew, ale także centrum edukacji, którego zadaniem będzie szkolenie oraz promocja krwiodawstwa.